Dwójeczka. Nie ta karta. Tą macie, tak? Tą sobie wybraliście. E, nieodkryte morze. Do Was nowe doświadczenia idą, nowe sytuacje. Dobre oczywiście, bo tu chodzi, pokazuje nam się jakby dobre rzeczy, dalsze karty też o tym mówią, zresztą to jest pozytywna karta. Czyli nowe doświadczenia, być może na początku możecie w jakiś sposób odebrać, że to może być dla Was trudne, ale z czasem zrozumiecie, że to jest dla Was tak naprawdę dobre. I druga karta to jest otwieranie się na zmiany, czyli Wy zaczniecie się otwierać na zmiany. Dla niektórych to mogą być duże zmiany, jakaś rewolucja, zmiana pracy, jakiś wyjazd, zmiana miejsca zamieszkania lub inne zmiany, ale jakby na pewno coś nowego tutaj do Was idzie, co Was może zaskoczyć. Trzecia karta, którą mam tutaj dla Was, to jest karta albo podróży. Więc może być też tak, że dostaniecie propozycję jakoś podróży, albo nagle zdecydujecie, że gdzieś wyjeżdżacie, zmieniacie miejsce zamieszkania, albo to jest taka podróż w te nieznane doświadczenia, w nowe możliwości, bo może chodzi o tą podróż. Zobaczymy, co nam energia tarotowa tutaj jakby podpowie dla dwójeczek. Dla dwójeczek, co energia nam tarotowa tutaj podpowie. Macie kartę księżyca, ja sobie dopowiem jeszcze, co do Was idzie tutaj. Co do Was idzie. Na pewno będzie Wam bardzo dobrze intuicja podpowiadała i słuchajcie tej intuicji. Hmm? Ale tu możecie mieć jakieś lęki, obawy, o coś się zamartwiać. Na przykład możecie mieć lęki przed tymi zmianami, ale z drugiej strony Wy będziecie się otwierać na te zmiany, pomimo jakichś tutaj obaw, pomimo jakiegoś niezdecydowania, bo druga karta to jest pewne niezdecydowanie, aczkolwiek Wy będziecie szukać dla siebie rozwiązań, nowych rzeczy. Więc wy, według mnie to Wy zdecydujecie się na jakiś krok tutaj. Zobaczymy, co tutaj dalej. Na pewno staniecie przed pewną decyzją, czyli staniecie gdzieś w miejscu, gdzie coś trzeba będzie ruszyć do przodu i jakby możliwości będą się dla Was tutaj otwierały. Co do Was idzie? Dwójeczki. Jest karta intym, no jest karta intuicji. E, ta karta była e, intymności, była w jedynce, ale tam czytanie całkowicie inne było. E, I jest karta intuicji. Więc ta intuicja będzie bardzo dobra. Być może, być może będziecie pracowali z tarotem na przykład. Być może będziecie mieli jakieś sny prorocze, jakieś wizje. Będziecie czuć bardzo mocno pewne rzeczy, emocje. Może być też praca z podświadomością jak najbardziej. I co ta intymność może nam tutaj podpowiadać? Albo będziecie właśnie podejmowali decyzje dotyczące związków, jakichś relacji, być może związków miłosnych i intuicja właśnie będzie Was tutaj bardzo dobrze prowadziła.
Albo to jest ta intymność ze sobą, czyli nawiązywanie tej prawidłowej relacji ze sobą. I być może też będzie Wam intuicja podpowiadała, co zrobić, by pogłębić tą relację ze sobą, ale coś mi tutaj intuicja, moja intuicja mi podpowiada, że Wy będziecie y, jakieś decyzje podejmować właśnie dotyczących pewnych relacji. Być może jakaś nowa się pojawi i gdzieś będziecie się wahać na przykład, tak? I będziecie chcieli sprawdzić w jakiś sposób tą relację. Co do Was tutaj idzie? Bo czytanie jest bardzo takie tajemnicze. Co do Was idzie, dwójeczki? Co do Ciebie idzie, dwójeczko? Czego się gdzieś tutaj... Jest karta w ogóle nadziei. Nadzieja na spełnienie, moi drodzy. Mhm. Ale coś musicie odpuścić. Być może musicie sobie odpuścić jakieś szarpanie się z czymś, e, e, kogoś być może, lub coś innego, jakąś nadmierną kontrolę, bo przed Wami jest jakiś sukces w spełnieniu się Waszej intencji i to pod spodem mi się e, pokazuje. Bo tu jest, kochani, nadzieja na jakieś spełnienie czegoś właśnie, na sukces, na spełnienie i drzwi się do tego będą otwierały. I jest karta siły. Ja, mm, albo tutaj są dwie rzeczy. Albo wy poczu-, poczujecie tą wewnętrzną moc, tą wewnętrzną siłę, moc kreacji, że ja mogę wszystko, albo będziecie w pełni wykorzystywać na przykład w pracy swój potencjał i dzięki temu osiągniecie w pracy na przykład ten sukces, bo na przykład e, waszą intencją jest większe zarobki czy jakiś sukces w pracy, to tutaj może być wykorzystywanie w pełni swojego potencjału. Co do Was idzie? Dwójeczki, to już jakby czytanie nam się klaruje. E, mhm. Coś będziecie tutaj, czegoś się kurczowo trzymać, moi drodzy. Zobaczcie, to jest energia głodu, niedostatku i wy czegoś się jakby trzymacie i trzeba podjąć decyzję. Tu jest decyzja. Czyli macie, macie, będziecie mieli jakieś takie myśli e, o zamartwianiu się nad czymś, tak? E, być może pojawi się jakiś chwilowy niedostatek, co ma być dla Was tym takim pobudzeniem do zmian, do właśnie, dobra, ja, ja to zmieniam, bo ja chcę, żeby było inaczej w moim życiu, tak? Coś mi ciągle nie wychodzi, ja chcę to zmienić, ale jeszcze te stare będzie wracało. Nawet jeżeli Wy już na nowe się zaczniecie otwierać, to momentami te stare będzie wracało i to jest normalne, tak? Ale tutaj jakby dwie ścieżki nam się troszeczkę e, pokazują. Z jednej strony nam się ścieżka tej obfitości spełnienia pokazuje i to jest jakby przed Wami, ale momentami może wracać to stare. Na pewno są jakieś decyzje przed Wami, żeby ruszać z czymś do przodu, wprowadzać te zmiany. I jeszcze z ostatniej talii sobie tutaj dopytamy. Dla dwójeczki, co tutaj przed Wami, co do Was idzie.
Idzie nowe, tak? Otwieranie się na nowe, aczkolwiek, no właśnie, będziecie jeszcze wracać do starego. Będziecie wracać do starego. Zobaczcie, tutaj jest otwieranie się na nowe. Hmm? Typowo, ale wy powtarzacie ciągle te same błędy. To możecie skorygować już nawet teraz, bo to czytanie pokazuje się na ten moment, na który teraz mm, wy myślicie, tak? I jeżeli wy to skorygujecie teraz, to to nie pojawi się w przyszłości, ale może być też tak, że coś zobaczycie z odbicia, z waszych myślokształtów z przeszłości, z waszego sposobu myślenia z przeszłości w najbliższym czasie i to będzie takie wydarzenie, które niekoniecznie wam się będzie podobało. Nie musi być duże, ale intuicja wam będzie bardzo dobrze podpowiadała, jak z tego wyjść. Czy jej posłuchacie? To od was zależy. Być może jakaś kobieta was tutaj wesprze, bo to jest energia żeńska. A może chodzi typowo o intuicję, tak? Czyli intuicja wam podpowie, dlaczego to się pojawiło, tak? Jak wyjść, bo tutaj jakiś, faktycznie jest jakiś niedostatek, coś trzymacie. Do czegoś nie umiecie dojść i ciągle pętlicie się w czymś. Hmm? I to będzie się też pojawiało w tym najbliższym czasie, bo to jest takie czytanie na te najbliższe tygodnie. I warto przyjrzeć się tym intuicji, która Wam podpowie, z czym to jest naprawdę związane. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczkę. Trójeczki. Tu jest pójście do przodu, moi drodzy. Pójście do przodu, bo tu jest nagłe pójście do przodu, tak? Czyli coś, co stało w miejscu, pójdzie do przodu. E, to jest też osiągnięcie jakiegoś swojego celu, dojście do jakiegoś celu. Zobaczcie, tutaj za pomocą klucza otwieracie. Jest jakiś sukces, jakiś triumf nam się tutaj pojawia, tak? Ale tu na pewno macie zmianę, pójście do przodu. E, tu macie mm, kartę przeznaczenia. Jedne drzwi się zamykają po to, żeby inne drzwi się dla Was otworzyły. E, pozwól planom przeznaczenia, żeby się zrealizowały, czyli nie szarpcie się z niczym, bo tutaj, aby coś poszło do przodu, coś musi się domknąć, tak? Czyli jeżeli coś nie wyjdzie, to jest po to, żeby poszło coś do przodu, a być może chodzi o to, że po prostu coś się dla Was e, otwiera, coś, co wcześniej było zamknięte i dogrywa się ten jakby cały plan. E, trzecia karta nam tutaj podpowiada i to jest przekaz bardziej na teraz, tak? Żebyście zrobili coś dodatkowego, bardziej się wy, wysilili w czymś. Jeżeli chcecie właśnie przejść, bo ta karta mówi o tym, że napotykacie ścianę, hmm? Napotykacie jakiś opór, tak? Coś nie chce iść do przodu i potrzeba waszego wysiłku, zrobienia jakiego, jakiejś rzeczy, Aby to przejść i wtedy to się ruszy. I Wy to zrobicie, bo ta karta o tym mówi, Wy to zrobicie. Ale jakby zastanówcie się, co możecie dla tej sytuacji zrobić. Wy wiecie, prawdopodobnie wiecie, o co chodzi, o jaką sytuację lub w ogóle ruszenie w Waszym życiu. Co jeszcze tutaj do Was idzie? Oczyszczenie. Mhm. Oczyszczenie i zakończenie pewnych spraw. Dokładnie tak. E, popatrzcie, tu jest oczyszczenie. Tu kobiety wychodzą z grobu w białych sukniach. To jest typowo oczyszczenie. Zakończenie, bo tu macie jeszcze zakończenie, więc mogą pewne drzwi faktycznie się dla Was zakończyć. Jeżeli macie sprawy jakieś sądowe, to, bo tutaj macie króla, tak? Króla mieczy, to mogą sprawy sądowe tutaj też oczyszczać się, kończyć lub dobiegać gdzieś tam ku końcowi. Może być spotkanie z adwokatem, bo tak mi się też tutaj jakby skojarzyło, ale może też ktoś Was zranić, może jakaś relacja się w przykry sposób też dla Was zakończyć. Jeżeli tak się stanie, to się nie martwcie, bo tak ma być. Tutaj typowo idzie zamknięcie jakiegoś cyklu w Waszym życiu, pójście do przodu i oczyszczanie. Dobra, to patrzymy sobie dalej. Co tutaj do Was idzie? Trójeczki. Co do Was idzie, trójeczki? Jest karta medycyny, więc Wy w jakiś sposób będziecie się uzdrawiać. Na różnych polach to może być, tak? I dzięki temu uzdrowieniu jest przejście przez wewnętrzne jakby bariery, takie granice, tak? Tu są drzwi zamknięte na dole, ale Wy znajdujecie tą drabinę w swoim umyśle, bo to jest właśnie przekraczanie barier w swoim granic, w swoim umyśle i to się łączy z tą medycyną. Może być poprzez jakieś medytacje, pogłębianie swojej wiedzy. Będziecie przekraczać bariery w swoim umyśle i dzięki temu coś tu pójdzie do przodu, bo to, że Wy gdzieś stoicie albo całkowicie życiowo w miejscu, albo w jakimś filarze życia, to jest związane typowo z Waszymi ograniczeniami, które są w głowie i to puści. To puści, moi drodzy. No, macie teraz lekki czas przestoju i ten lekki czas przestoju będzie jeszcze chwilę i idą zmiany. Tu macie lekki czas przestoju. To jest czas przed czymś dobrym, bo tu idą zmiany i ta zmiana to jest rozkwit. To może być wasz rozkwit, rozkwit waszego biznesu, zmiana pracy, rozkwit w finansach. W każdym filarze waszego życia może być ten rozkwit. Ale wy najpierw zmienicie te ustawienia w swojej głowie i, i zrobicie jedną rzecz. Ustawicie też granice w relacjach. Hmm? A jeżeli te granice już macie gdzieś tam ustawione, to jeszcze komuś dobitnie powiecie nie. Ja się na to nie zgadzam. Patrzymy sobie jeszcze, co tutaj dla trójeczek idzie.
No ktoś Was będzie chciał tutaj zranić prawdopodobnie. Macie przy sobie jakąś osobę, która jest albo nieuczciwa, albo Was rani, albo niesprawiedliwie traktuje i Wy będziecie ze sobą szczerzy i odp- odpuścicie sobie tę osobę. Zobaczcie. To może być przekaz dla nielicznych, bo jakby cała część mówi o czymś troszeczkę innym, chociaż to może ze sobą się łączyć naprawdę. A ten przekaz może być tylko dla nielicznych, tak? Czyli jeżeli macie przy sobie osobę, która Was oszukuje, czy zdradza, czy niefajnie traktuje, to Wy zostawicie tą osobę prawdopodobnie. Odpuścicie sobie ją, bo jest tutaj bycie ze sobą szczerym. Czy naprawdę warto kierować tam swoją uwagę? Dzięki temu pójdziecie do przodu i rozkwitniecie. Mhm. Co do Was idzie? Budowanie czegoś na solidnych podstawach. Niektórzy mogą otwierać w ogóle własne biznesy. Jeżeli macie, no to tutaj będzie rozkwit tych biznesów. Ale tutaj jakby jest właśnie ta, te pójście do przodu i budowanie swojego życia. Coś już tak jakby schodek po schodku, ale aczkolwiek dajcie sobie czas na wszystko, bo jest karta czasu i jest karta też kończenia czegoś, więc pewne zakończenia teraz idą. Być może Wy podejmiecie decyzję o zakończeniu czegoś i pójdziecie do przodu. Zobaczcie, rozkład kończy karta szczęścia, radości. Więc ta szczęście, świętowanie, radość do Was jakby idzie, ale pewne zawirowania jakby będą tutaj dla Waszego najwyższego dobra. Więc jeżeli stoicie teraz w miejscu, to musicie wiedzieć, że już za chwilę będzie ten ruch do przodu. Ok, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.